Witam was. Patrzcie, nawet się coś zabieliło. Dobra, kamera na łeb i jadymy z tym światem dzisiaj. Czopka też, bo zimo. I jadymy. Od razu kubeł na śmieci podwieziony, bo dzisiaj wywozili kubły. Jak widzicie, tu już mam troszkę wiaderek naszykowane, więc chyba wiadomo, co będę robić. Czasem naszykować śruty. Ach, oczywiście dzisiaj rano już bydło zostało nakarmione. Potem gospodarz się poszł nakarmić. A teraz szykowanko. Żeby nie łazić jak pajac tam i nazad z tymi wiadrami, to mam taki, taki wózek. Kiedyś służył do wożenia kunewek na stół. Bo nie wiem, czy wy jeszcze pamiętacie, ale kiedyś po wsiach stoły były rozmieszczone takie stoły, na które się zawoziło kunę, kunwie z mlekiem. Każdy miał u siebie w domu takie, czy to aluminiowe, czy, czy nie wiem, ocynkowane to były te kunwie. I się woziło. Potem po południu zaś się je, jechało po puste. Potem już to przeszło, że ludziom kazali z mleczarni pokupić takie baniaki dwustulitrowe chyba, czy trzystulitrowe na kołach. I te mleko chcieli mieć schłodzane fajnie. I przyjeżdżała beczka, przyjeżdżał beczkowóz z mleczarni i zasysał te mleko takim wężem. Oczywiście to też trzeba było w jednym miejsce, cała okolica się zjeżdżała w jedno miejsce z tymi baniakami i brali to od nas. No a potem już weszły większe baniaki, masa tych małych gospodarzy popadało. No i teraz mleczarnia jeździ do każdego osobiście do gospodarstwa, żeby mu z takiego dużego baniaka ściągnąć mleko.
Dobra, teraz zajmie, zajmujemy się śrutą. Szrut po naszymu. Ja już tych wiaderek mam tyle, że bez problemu sobie mogę pozwolić na to, żeby se raz w tygodniu nawozić pod drzwi z obory i przyszykować. A że wczoraj przy niedzieli miałem chwila wolnego czasu, to już sobie część tych wiaderek naszykowałem na dzisiaj. Co tam bydliny? Nie roby? Żreć to dali, a nie patrzeć się. Nieroby oczywiście zajmują się swoją ulubioną rzeczą, czyli naparzaniem się między sobą. No jak się ponaparzają, to potem kombinują, co zniszczyć. Czasem się uda zerwać im to te ruszta na siano, co mum. Czasem się kieremuś pajacowi uda wywalić dziura w ścianie. A to standard. A jak się kiedyś urwie, to już w ogóle high life. To już roz, rozwalono słoma, siano i wszystkie byki obskokane. Bo nie wiem, czy wiecie, ale byki to raczej z natury L G B T. <laughs> Z braku laku, jak nie ma skokać po jałówce, to se skokają jeden po drugim. Takie rozrywki. Dobra, tu dołożymy do wiaderek, bo mi tu tako troszkę została w wiadrze, to już tu nie bra zostawia stoć. A przywiezę se nowe. O! Zderzenie pierwszego stopnia ze ścianą. Pokażę wam coś teraz. Pokażę wam zajebisto koczka. Andzia. <laughs> Albo Andzi. Podobno to jest kocur. Ale nie przejmuj się, L G B T to jest podstawa w gospodarce. Byki i krowy też to są L G B T. Krowy skokają po krowach, byki po bykach. Jedziesz się przejechać ze mną? No nie stresuj się, wsiadaj do fury. Jadymy. Jadymy. Kajcie, no hopie, nie wysiadaj w biegu. <laughs> Dobra, niech ci będzie. Szarik. Szarik to też suka. Jakby to nie brzmiało.
A, no, no, no. Ciach. O, od razu se nabierzemy jedno też. Ile ją tych wiaderek? Hmm. To jest ciężkie pytanie. trzydzieści, z pięćdziesiąt, sześćdziesiąt tych na śród mum. Z pięćdziesiąt będzie też tych na woda. No teraz z wiadomych przyczyn nie bardzo będę mógł korzystać z tych wiaderek, bo przy mrozie no to mi to zamarznie. Byki raczej nie potrzebują lodu do drinków, więc będę sobie musiał na bieżąco nosić. No chyba, że byczkom kupiła Jacka Danielsa, naleja do żłoba i wciepna po jednym takim wiaderku. Albo Jim Beama. No już nie za wiele tego śrutu mam. Nie wiem, czy nim przy, przez ten tydzień zaś nie przyje naszrutować. Ale będę wiedzieć. Będę wiedzieć, powiedział ślepy niewidomemu. Dzisiaj już kamera trochę w dół opuściła. Ciekawe, co to nagro. Znaczy kamera, no telefon, no. Tam się jeden widz pytał, jak kupiłem opaska na głowę, mocowanie na telefon. No po prostu wpisałem w Allegro i szukałem. No co, Szalik, też se chcesz pogadać ze mną, no? Co ten wariat sam do siebie pierdzieli? No ja. Co ty tako rozgodano dzisiaj? No wczoraj mnie cały dzień nie było, no to teraz pies musi nadrobić i ze mną pogadać. Zawsze przykrywam, żeby mi ptoki w tom nie grzebały, a w szczególności kury. Bo jak taka kura się wpierdzieli, to to narobi bajzlu. Stoi to pod dachem, więc nie pada mi do tego. No chyba, że już jest konkret ulewa i zacina pod dach, no to wtedy troszkę tam namoczy, ale to w niczym nie przeszkadza.
I następne fachowe wykorzystanie eternitu. Nie? Zwierzaki? Czarno-białe. Ty brzydki, skrzeczący, zawszony psie. Łatka mu dziwny zwyczaj. Jak się na wieczór robi cima, to naparzo z przodu posesji do tyłu posesji i szczeko na wszystko, co się porusza. Normalnie trzeba byłoby wziąć izolierband i zakleić pysk. Ha! To jest zagwozdka do was. Ciekawe, kto to zgodnie, co to jest izolierband. Czekaj, Zdzisław, moment. Hmm, niech policza, wiele tam jeszcze potrzebuję wiader. cztery, osiem, dziewięć, dziewięć, okej. Od razu nabiera se następne, tak. Bo i tak tego będzie więcej niż tu mam nasypane. Widać coś, nie wiem. Nie wiem, czy coś widać. Okaże się potem w montażu. Ale powiem wam, że część tych moich vlogów to wcale nie jest montowane, nie po prostu jak zacznę nagrywać i coś tam do was ponawijam, tak skończę i po prostu to jest wrzucane w neta i tyle. Tak na spontanie, bez żadnego wycinania. Hamuj, chłopie, już masz dziewięć. Sorki? Już się topi ten śnieg. Za długo to on nie poleżał. Jeśli to w ogóle śnieg będzie nazwać. Jakoś ta bestia ze wschodu nie nadchodzi. A już dwa tygodnie panikują w internecie. Hopie, pan... Ty kurde, patrz co hopie robisz. Fanzolisz od rzeczy, a sam nie wiesz, kaj może jechać z tym. I to takie wiaderko jest na jedno karmienie.
Więc jak łatwo idzie policzyć. Jak jest czternaście wiaderek, to na czternaście karmień, czyli na tydzień. Tu zawsze sobie jeszcze daję na parapet, bo osobno cielikom jeszcze daję. Dostałem po parę garści kiszonki i śruta do tego. Gerda. No ci. <laughs> No ściganie. No ci. Jak widzicie, taczki jeszcze puste. Dwukołówka z kiszonką stoi. Więc jak ta śruta porozwoża wszędzie, no to potem będę pierw ładował kiszonka na, kaczki, na taczki, na kary. No teraz czasu, jak mnie już oglądacie, to chyba po, pomału rozumiecie, jak, co ja gadam. Gorzej jakbyście tam chcieli z Kaszubami sobie pogadać w od nich ojczystym języku. Bo powiem wam, że kiedyś jak jeździłem jeszcze do Reichu, czyli do Niemiec, to w pewnej firmie spotkałem się z Kaszubami i ja też po swojemu gadał. A najlepsze było, jak się Kaszub wnerwił i zaczął gadać po swojemu. No to już my się nie, nie dogadali w ogóle. Tak jakby Polok z Niemcem. Albo Polok z Rusem, jak nie znają języka w, od tego drugiego. Ale to były fajne ziomki te Kaszuby. Se szło i pożartować, i porobić coś łyknąć dobrego. I z góralami też się robiło. No, że górale to, to mają podobno godka do nas, więc to już kompletnie nie ma problemu ze zrozumieniem. O. No w sumie takich pora Kaszubów to też znam na, na YouTube. Adi, to do ciebie. Jak mój vlog wyjdzie i go obejrzysz, to mam do ciebie takie zadanie. Powiedz na filmiku pora zdań po kaszubsku. No oczywiście powiem to przetłumacz, no. <laughs> Ale to też fajny język, więc pozdrawiam Adi. Kodżak też. Jak ogląda. Po co ja daję tak dużo tych wiaderek? Bo zaraz się zamyślił i zagodą.
Czasem wożę po piętnaście w tym wózku, ale to już potem za fest wystowo i jak na jakąś nierówność trafisz, to ci się to wiadro może wypaść. A, a tak załaduję dziesięć i jest szybciej. Bo tak niby przy piętnastu pojechałbym dwa razy i by stykło, ale przy dziesięciu jada trzy razy, nie? No ale to mogę szybciej jechać, nie muszę nic kombinować, patrzeć. Jak widzicie, wiaderek pełnych z wodą praktycznie nie ma, tam zostały cztery sztuki. Ale rozmarzo, więc na pewno sobie przyniesę na wieczór, może też na rano. Będziemy wijeć. E, ty tam. Akurat czarnuch stoi, także tam pewnie nic nie, nie, nie widać. Siema. Przydam wam za chwilę gnój wywalić. Mój, mój znajomy miał mu fajną rzecz zrobioną we stodole, ale on już byków nie ma. Pozdrawiam do Roberta. On mo, znaczy, no mo jeszcze, kiedyś to używali z ojcem jego, jak bydło mieli. To tam w stodole w jednej części byli, mieli beton wy, wyloty pod skosem. No, niewielkim skosem, no. Także te byki jak łaziły, to ten gnoj, ten obornik zjeżdżał sam na dół i wyłaził pod żłobem i stykło wziąć i tura i wypchać to na zewnątrz i już było czysto. Także tam był, był obornik sam wyci- samowyciepujący się. Ach. No to wam powiem, takie marzenie by moje było. Tu by szło te chlewiki skasować i cała ta szopa. I taką hala namiotowo tu postawić. Na byki. Wtedy, wam powiem, to miałbym siedemdziesiąt procent roboty mniej przy bydle. Bo tak to ja muszę ten gnój wywalać ręcznie, ta przy, kiszonka przywozić na dwukołówce, słoma, siano, roz, rozpruwać te bale przed drzwiami i to wnosić wszystko. A tak to by się nakarmiło byki przy pomocy tura, przywiozłoby się para łyżek z, bezpośrednio z pryzmy. Słoma, siano to wiadomo, rozwaliłoby się siano po, pasz, po stole paszowym, a słoma w boksy. I potem wyrzucanie obornika traktorem. Ach. Ale to nie wiem, wtedy by mi się mogło normalnie we łbie popierdzielić z dobrobytu i z nieróbstwa i byłoby jeszcze gorzej, więc <laughs> jest okej.
Tak samo jak marzyłby mi się większy ciągnik, no ale co? Przy tej mikro ilości yy, bydła na gospodarstwie, no to okej. Oczywiście chętnie przyjmę jakoś osiemdziesiątka. Może być do remontu. <laughs> Nie ma ktoś nadbywającej do, do podarowania. Pług trzyskiłowy nawet posiadam. To już by była pierwsza maszyna do niego. A to może kiedyś. Zresztą ja już mam bliżej do emerytury niż do... Niż, niż... Ha, niż co? Bliżej do emerytury niż dali, o. Tak się to godo. A i tak, i tak to jeszcze prawie trzydzieści lat. <laughs> Chyba że zrobię taki model jak mój niedaleki sąsiad. Pójść na rynta i tyle. Tak. I kolejny przejazd. Dobrze, że jest z górki. A co tam? No. Ale rzeczywiście. No co jeszcze powiesz? Ale jeśli wygadano dzisiaj? No, no co? Szalik, pozdrów widzów. No, dajesz. Nie, nie chcę mu się z wami gadać. Jej. <laughs> Nie, Szalik? Ja. Więcej z was mama nie miała. My się plącacie pod człopami. No co? No. Wy moje brzydkie, zawszone, hałasujące potwory. No, co tam? <laughs> No co tam? Co? <laughs> No. No pewnie.
Jak widzicie, zwierzaków u mnie dostatek na, na placu. <laughs> Trzy psy, pięć kotów. No jeden kot ostatnio wagaruje, bo wyprowadził się. Pora chałup dali i u znajomego gospodarza szczury chyto. Taki pierun bumelka mu. Czasem się pojawia pożreć. No to wtedy skubany pamięta, kaj mieszko. Co jest, mordo? Nie staraj się, ci zaraz przylagnę i wyciepać. A co robi kot, jak mu się nudzi? Przed chwilą robił. Kot jak się nudzi, to ja liżę. <laughs> No chyba, że to jest koczka, to wtedy co innego. Woda z traktora spuściłach? Ja spuściłach. Chyba będę go zarywać płynem. No muszę chłodnica nową mieć. Wiem, że to też by trzeba było dwa razy płyn kupić, bo pierwszym razem jak się to wypłucze i zrobi się syf, to by trzeba było to wypuścić. Mam też taki płyn do płukania układu, ale nie wiem, czy to coś do. No i potem dopiero jak będzie czyste, to zalać na, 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 tak na rychtyk tym, tym płynem. Akumulatory są nówka sztuka. Dwa miesiące mają, więc muszą odpalić. No ale zawsze plusem jest, jak się wrawą wodą zaleje chłodnica, to taki wrzątek fajnie rozgrzeje Ech, silnik. Wtedy dużo się fajniej poli. No. Dobra, tu jeszcze mam dwa worki. Beczka, tu jeszcze dwie trzecie zbiornika. Uff, ale to mi raczej nie starczy na dłuższy czas. Więc dzisiaj mamy co? Poniedziałek. Do następnego poniedziałku mam naszykowane.
To jest tydzień, czyli dzisiaj mam który? jedenasty do, do osiemnastego, no to tak koło dwudziestego yy, byla zaś yy, szrutować. Ty kot, ty mnie śledzisz czy co? Co byś chciała? Kurde, wczoraj nas nie było i mleka nie dostałaś. Nie przejmuj się, dzisiaj dostaniesz podwójnie, jeszcze ci zagrzeja, żeby było ciepłe. Dobra, to znowu kolejna rzecz zrobiono. Kolejny dzień w raju. <laughs> Pozdrowienia do Zbira. O, nawet się telefon upaćkał od tego od tego szrutu. Dobra, no. Nie będę wam gitary zawracać. Widzicie, taczki puste, trzeba ich napełnić kiszonką, a tam w bramkach od jeden do pięciu trzeba wywalić gnój. O, zaczyna kapać z dachu, czyli przyszł plus. Czyli za niedługo z tego białego czegoś, szrunu, bo śniegiem to bida nazwać, nie zostanie nic. Dobra, to lecimy z tematem dalej. Jak wam się podobało? Łapki, subskrybujcie kanał. Już jest sześćset subów. Nie wiem, czy zauważyliście. Zawsze to fajny wynik. Do tysiąca jeszcze daleko, ale może w tym roku się uda uzbierać, no. Nie wszystko idzie na rozmachnąć. Czasem do czasem na dłuższy czas rozciągnąć. I w tym... Hmm. I w tym momencie skończymy vloga. No bo co tu naciągać? Daremnie ostatnio wam pokazywało, jak ładuję kiszonka i, i wywalę gnój. Andzia, pożegnaj się. <laughs> No. Dobra. Andzia się z wami żegna razem ze mną. Chodź, Andzia. Ciach. I no. Andzia, pożegnaj się z państwem. Nie, tu łeb do kamery, patrz tam. No nie, to nie, no. Dobra, na razie.